Problem, jakiego chciałam uniknąć w mojej wymarzonej firmie, to trudności, jakie się pojawiają, gdy klientka otrzymuje swoje zamówienie w dwa lub trzy tygodnie po dokonaniu zakupu. Osobiście jestem zbyt niecierpliwa. Kiedy czegoś chcę, chcę tego natychmiast. Nie chcę czekać trzech ty- tygodni. Cóż, po trzech tygodniach mogę w ogóle zapomnieć, dlaczego było mi to potrzebne. Te problemy logistyczne są zwykle największe, kiedy firma stara się utrzymywać asortyment kilkuset produktów. Żadna niezależna konsultantka nie może sobie pozwolić na trzymanie takiego zapasu do sprzedaży. To też w Mary Kay Cosmetics, zgodnie z naszą filozofią, staramy się celowo ograniczać do minimum liczbę niezbędnych produktów pielęgnacyjnych i upiększających. Zachęcamy wszystkie konsultantki, by zbierały zamówienia, wręczały produkty i przyjmowały pieniądze w dniu prezentacji. Nie stawiamy naszym konsultantkom wymagań dotyczących wielkości zamówień, ale te, które utrzymują u siebie odpowiedni zapas produktów, szybko się uczą, że ludzie chętniej coś kupują, gdy mogą od razu zabrać ze sobą zakupione kosmetyki. Powiedziałam Wam na początku tego rozdziału, że chciałam dać kobietom możliwość pełnego wykorzystania ich potencjału. Strategie marketingowe, rewolucyjny system prowizji, technologiczny rozwój pro, ym, produktów i technik dystrybucyjnych były niezbędnymi elementami mojego planu, ale zdawałam sobie sprawę, że żadne z moich marzeń nie potrwa długo, jeżeli nie będziemy umieli stworzyć rozsądnej polityki finansowej. Tak, to oznacza pieniądze. <laughs> Musiałam zmierzyć się z dolarami i centami. Problem polegał na tym, jak utrzymać wypłacalność firmy i jednocześnie zapewnić naszym konsultantkom jak najkorzystniejszą skalę prowizji. Moją odpowiedzią były natychmiastowe rozliczenia. Długi niemożliwe do wyegzekwowania są podstawową przyczyną upadku wielu firm sprzedaży bezpośredniej. Wielu doskonałych reprezentantów handlowych nie płaci firmom swoich należności nie dlatego, że są nieuczciwi, ale dlatego, że nie potrafią zarządzać pieniędzmi. W Mary Kay Cosmetics nasze konsultantki i dyrektorki płacą z góry za zamówiony towar, płacą przelewami bankowymi, przekazami pieniężnymi, kartą, Mastercard lub Visa. Nie akceptujemy czeków osobistych jako środków płatności za zamówienia. To nie jest brak zaufania, to po prostu bezgraniczna wiara w mądrość naszego amerykańskiego kapitalizmu opartego na zasadzie cash and carry. Żadna konsultantka Mary Kay nie może zaciągać długów w firmie i w rezultacie mamy bardzo niewiele wierzytelności i żadnych kosztów ściągania niespłaconych długów. Najlepsze w tym systemie jest to, że wszyscy na tym korzystamy, ponieważ przeznaczamy zaoszczędzone w ten sposób pieniądze na wyższe prowizje. Każda konsultantka Mary Kay prowadzi niezależny biznes i zachęcamy każdą z nich, by prowadziła swoje interesy W ten sam sposób. Większość ekspertów finansowych jest zaskoczona naszym, naszym systemem. Jest to coś niespotykanego w firmie tej wielkości. Rzeczywiście, kiedy rozpoczynałam działalność... Przepraszam, bo mnie coś tu gryzie. Kiedy rozpoczynałam... Um, rzeczywiście, kiedy rozpoczynałam działalność, mój księgowy przejrzał moje plany dotyczące dystrybucji towaru oraz prowizji i powiedział: nie ma mowy, Mary Kay. Kocham tę sytuację. Nie ma mowy, Mary Kay. Nie możesz wymagać płatności w gotówce. Nie możesz też mieć takich prowizji. Spo- są zbyt wysokie w stosunku do przychodów. Nie da się pracować w ten sposób. To nie będzie działać. Ale mój syn wraz z nowym partnerem naszej firmy po przeanalizowaniu każdego szczegółu nowe, mojego planu powiedzieli, że owszem, to będzie działać, a ja po prostu wiedziałam, że będzie. Mój księgowy nie był jedynym niedowiarkiem. Wielu ludzi, którzy dobrze mi życzyli, łącznie z moim prawnikiem, zapewniali mnie, że moja firma splajtuje. W końcu, czy ktoś kiedyś słyszał o firmie, której podstawą jest złota zasada traktuj drugiego, jak sam chcesz być traktowany? Mój prawnik podsunął się nawet do tego, że wysłał do Waszyngtonu pytanie, ile firm kosmetycznych plajtuje każdego roku. Przez cały czas ludzie mówili mi, Mary Kay, są, to są tylko marzenia. Tak, to były moje marzenia. Właśnie od tych marzeń wszystko się zaczęło. Ale teraz, kiedy patrzę na wszystko, co wydarzyło się w tej firmie, jestem przekonana, że było to coś więcej niż marzenia jednej kobiety. Wierzę, że na długo przed tym, zanim zabrałam się do pisania podręcznika dla menedżerów, Bóg w swojej nieskończonej mądrości miał pewien plan. Jego planem było użycie firmy moich marzeń jako szansy dla kobiet na całym świecie. I zamiast zamkniętych drzwi korporacji opatrzonych napisem tylko dla mężczyzn, w naszej firmie znajdziecie otwarte wrota, na, ty, na których umieszczono zaproszenie Witamy wszystkich, szczególnie kobiety. Dla całej mojej rodziny stało się tradycją, że w święto Dziękczynienia zbieramy się wszyscy w moim domu. Kilka lat temu szykowałam się właśnie na ten świąteczny tłum. Miało nas być pięćdziesiąt trzy osoby. Kiedy zdałam sobie sprawę, że zakupione przeze mnie dwa wielkie indyki nie zmieszczą się naraz w piekarniku. To był duży problem. Oczywiście mogłam przygotować jednego indyka dzień wcześniej, ale pomyślałam, że mógłby stracić ten niepowtarzalny smak świeżo pieczonego mięsa. Miałam co prawda kuchenkę mikrofalową, jednak zawsze najbardziej lubiłam indyka pieczonego powoli na ogniu.
Wówczas przypomniałam sobie o czymś, co stało w kącie garażu, o moim starym, zakurzonym piekarniku. Wyczyściłam go i sprawdziłam, czy działa. Działał. Dobry, stary sprzęt, pomyślałam, nigdy mnie nie zawiódł. Nagle przed moimi oczami pojawił się szereg słodkich wspomnień. Używałam tego piekarnika w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy przygotowywałam kolację na seminarium z okazji pierwszej rocznicy powstania firmy. Kiedy czyściłam piekarnik, miałam ochotę się uszczypnąć, by sprawdzić, czy nie śnie. Tamten dzień sprzed lat wydał mi się taki odległy. Tymczasem minęły zaledwie dwie dekady. Przeszliśmy długą drogę, powiedziałam do mojego piekarnika. <laughs> Pierwsza siedziba Mary Kay Cosmetics to niecałe pięćdziesiąt metrów kwadratowych w Exchange Park, dużym kompleksie biurowym w Dallas. Jak już mówiłam, otwarcie miało miejsce w piątek trzynastego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, dokładnie miesiąc po śmierci mojego męża. Pięć tysięcy dolarów, które zainwestowałam w receptury, opakowania i używany sprzęt biurowy, wydawały mi się wówczas fortuną. Rozpoczynałam wielką przygodę. Richard i ja, czyli syn, wiązaliśmy wielkie nadzieje z naszą lokalizacją. Exchange Bank zajmował większą część pierwszego piętra budynku. Kilka dużych firm mieściło się na pozostałych piętrach. Było tam także kilka małych punktów usługowych, jak kawiarnia, apteka i restauracja. Nasze biura znajdowały się w centrum handlowym, gdzie potencjalnie miało robić zakupy pięć tysięcy kobiet pracujących w okolicznych biurach. Byliśmy pewni, że możemy na tym skorzystać. Przechodziły obok nas każdego ranka, idąc do pracy, a potem każdego popołudnia w drodze powrotnej. Tu mieliśmy rację, przechodziły obok. Rano spieszyły się, by być w biurze na czas, po południu biegły do domów. Mogliśmy wykorzystać jedynie fakt, że dwukrotnie w ciągu dnia miały przerwę na kawę. Nauczyliśmy się wówczas wykonywać najszybsze zabiegi kosmetyczne, jakie kiedykolwiek widzieliście. Opanowaliśmy nawet sztukę szybkiego osuszania maseczek za pomocą elektrycznego wentylatora. Ciągle byliśmy pełni nadziei. Przewidywaliśmy, że trudno będzie zainteresować kobiety zupełnie nieznaną linią kosmetyków. Panie często mówiły, używam od lat marki X i jestem zupełnie zadowolona. Potrzebowaliśmy czegoś, co przyciągnęłoby klientki. Pomyślałam o perukach. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim peruki były bardzo modne. Pojechałam więc na Florydę, gdzie wzięłam udział w szkoleniu i kupiłam zestaw wysokiej jakości, jakości peruk wykonanych z naturalnych włosów. Byliśmy gotowi. Wiedziałam, że jeżeli nam się nie uda, będę musiała przez resztę mojego życia pracować dla kogoś.
Wystawne otwarcie było pomysłem Richarda. Zatrudniliśmy bardzo znanego stylistę peruk René of Paris, aby dopasował klientkom wszystkie peruki sprzedane tego dnia. Zatrudniliśmy także uroczą modelkę, by serwowała gościom szampana. Przyznaję, że nigdy nie czułam się zbyt komfortowo z tym pomysłem szampan plus modelka, ale przyjęłam opinię, że jestem staromodna i nie sprzeciwiałam się dłużej. I jak myślicie, kto ostatecznie interesował się modelką? Mężczyźni, nie kobiety. Tak czy inaczej, sprzedaliśmy około dwunastu peruk paniom, które przyszły na otwarcie, a René, René oczywiście wystylizował je bardzo elegancko. Oczywiście blondynki zakupiły czarne peruki, a wszystkie brunetki chciały włosy w kolorze blond. Byliśmy bardzo podekscytowani wynikiem pierwszego dnia sprzedaży, aż do poniedziałku rano. Wtedy przekonaliśmy się, że zakup, zakup peruki zupełnie innej niż naturalne włosy to duży błąd. Peruka powinna być niejako uzupełnieniem garderoby i poprawiać wygląd właścicielki wówczas, gdy nie ma ona czasu na ułożenie włosów. Nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak istotne było przekazanie tej zasady paniom podczas zakupu. My natomiast sprzedawaliśmy peruki w kolorach, które w danej chwili podpowiadała klientkom fantazja. Oczywiście, kiedy tylko dotarły do domu, rodzina i znajomi witali je okrzykami w stylu: o, cóż to za złotowłosa, co ty z siebie zrobiłaś? Nie, prze... <laughs> Nie przyjmowaliśmy peruk z powrotem, ale robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, by poprawić każdą z nich na tyle, by klientki były zadowolone. <clears throat> Po tym doświadczeniu byliśmy bardzo ostrożni przy doradzaniu klientkom, jakiego koloru włosy powinny wybrać. Rzeczywiście peruki stały się atrakcją, atrakcją przyciągającą kobiety, które przy tej okazji kupowały także kosmetyki. Konsultantki zabierały peruki także na spotkania kosmetyczne, ale ponieważ naszym priorytetem była pielęgnacja twarzy, nie pokazywały ich paniom przed końcem szkolenia. Jednak peruki na spotkaniach powodowały szereg problemów. Po pierwsze, peruka dopasowana do twarzy konkretnej osoby może wyglądać zupełnie inaczej na kimś innym. Ponadto konsultantki musiały nosić te peruki ze sobą na szereg spotkań, a były to drogie i bardzo delikatne przedmioty. Łatwo było je zniszczyć, zwłaszcza komuś, kto nie umiał obchodzić się z nimi we właściwy sposób. Ponadto peruki zajmowały w naszym sklepie <laughs> bardzo dużo, jak czytam o tych perypetiach, to po prostu bardzo dużo miejsca. Układaliśmy je i stylizowaliśmy na zapleczu, które przez to było zawsze zagracone suszarkami i lokówkami. Ponieważ obsługiwaliśmy klientki w sali frontowej, była ona zawsze ładnie udekorowana, ale liczba peruk i akcesoriów z nimi związanych oznaczała, że nie mieliśmy gdzie trzymać kosmetyków.
W końcu byliśmy zmuszeni wynająć dodatkową powierzchnię w piwnicy budynku na magazyn. Wówczas zaczęły się kolejne problemy, ponieważ w momencie, gdy klientka dokonywała zakupu, należało przynieść towar z magazynu, w sklepie były tylko pojedyncze pokazowe modele. Należało więc wyjść z galerii, przejść przez sto metrów, następnie zbiec na dół po długich schodach i przemaszerować kolejne sto metrów, by dotrzeć do piwnicy. To była całkiem spora wycieczka. Richard zajmował się naszymi rachunkami, ale był także odpowiedzialny za wydawanie towaru z magazynu. Zawsze nalegałam, by Richard ubierał się jak biznesmen, e, pomimo że ciągle wy- wyglądał jak nastolatek. Każdorazowo po sfinalizowaniu transakcji odbierał zamówienie ze słowami: tak, proszę pani, za chwilę będę z powrotem. Następnie biegł w stronę schodów, a kiedy tak pędził <laughs> przez galerię, jego marynarka powiewała i spadała mu z ramion. Zanim dobiegł do magazynu, marynarka i krawat przedstawiały widok daleki od wizerunku eleganckiego biznesmena. Kiedy skompletował zamówienie, starannie poprawiał ubranie i biegł z powrotem do sklepu, by z dystyngowanym uśmiechem wręczyć klientce jej zakupy. Ale patrząc na niego, nie można było nie zauważyć, że przed chwilą przebiegł co najmniej pół kilometra. W miarę jak rozrastał się nasz biznes, Richardowi przybywało obowiązków. Pewną ulgę odczuł dopiero wtedy, gdy dołączył do nas jego starszy brat Ben, który zajął się zarządzaniem magazynem i przynosił na górę towary, które zamawialiśmy telefonicznie. Na początku roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego Richard, czyli syn, stwierdził: mam dosyć tych peruk, musimy się ich pozbyć. I rzeczywiście sytuacja stawała się absurdalna. Oszacowaliśmy, że sprzedanie jednej peruki zabierało konsultantce osiem godzin. <laughs> Najpierw musiała przyprowadzić klientkę, by ta wybrała sobie odpowiednią perukę, którą następnie należało dopasować. Wówczas należało ponownie zaprosić klientkę po odebranie gotowego produktu, który też czasem wymagał poprawek. To było dla wszystkich szalenie czasochłonne. Wycofanie peruk z naszej oferty okazało się świetną decyzją. Konsultantki skoncentrowały się na kosmetykach i już w następnym miesiącu sprzedaż osiągnęła dwadzieścia tysięcy dolarów. Do tego momentu byliśmy prawdziwie rodzinną firmą. Wkrótce dołączyła do nas moja córka Marilyn. Na zaledwie w dwa miesiące po otwarciu firmy odwiedziłam ją w Houston, gdzie mieszkała, i dałam jej torbę pełną naszych kosmetyków. Żadnych materiałów szkoleniowych, tylko produkty. Zrób coś z tym, powiedziałam. Oczywiście moja córka używała tych kosmetyków od lat, więc nie musiałam jej do niczego przekonywać. Marilyn poświęcała większość czasu wychowaniu dzieci, ale mimo to została jednym z naszych pierwszych dyrektorów. I przez cztery lata, dopóki problemy ze zdrowiem nie zmusiły jej do odejścia z firmy, była jedną z naszych najlepszych reprezentantek. Jestem pewna, że gdyby była w stanie kontynuować pracę, stałaby się jedną z naszych najlepszych dyrektor organi- w organizacji. Moje pierwsze konsultantki, wszystkie dziewięć, rozpoczęły tę pracę, ponieważ były naszymi przyjaciółkami i zaufały nam, kiedy mówiliśmy, że ten pomysł się powiedzie. Byli na rynku inni, może bardziej doświadczeni handlowcy, z którymi chciałam pracować, ale postanowiłam stanowczo, że nie będę starała się pozyskiwać dla naszej organizacji osób pracujących dla innych firm sprzedaży bezpośredniej. Moja pierwsza konsultantka, jak pięknie, moja pierwsza konsultantka Dalen White pracowała wcześniej w firmie mojego męża i przyłączyła się do mojej firmy w przy, z przyjaźni. Dziś Dalen jest jedną z krajowych dyrektor sprzedaży, a jej zarobki przekroczyły jej najśmielsze oczekiwania. To właśnie ona stała się pierwszą milionerką Mary Kay. Ten tytuł przyznawany jest krajowym dyrektorkom sprzedaży w momencie, kiedy ich zysk z prowizji osiągnie kwotę miliona dolarów. Do dziś mamy siedemdziesiąt, to nie wiem, w którym roku pisała, cztery milionerki Mary Kay, z czego dwadzieścia siedem osób to multimilionerki. Nieźle jak na firmę, która zaczynała działać jedynie z nadzieją i modlitwą.